Ta relacja jest smutna. Jesteśmy w budynku, który powstał w wyniku tego, że zniszczono nam gospodarkę, że oszukano robotników, że wprowadzono nam zamiast systemu sowieckiego system amerykański. Jeszcze Amerykanie Rosjanom za to zapłacili, że mogą nas brać, wykorzystywać i w nagrodę za to wybudowano nam taki piękny budynek, który nie powinien powstać. Tu powinna być stocznia, produkcja statków, zarabianie, gdzie inżynierowie powinni tworzyć nowe projekty, nowe konstrukcje, ale nie. Dostaliśmy takie cudo, które jest nic nie warte. To jest dla otarcia łez albo dla wyśmiania nas, jak łatwy sposób, jak w tani sposób zrobiono nas w balona. Zrobili nas pseudo. O, nowy budynek. Proszę bardzo. Przecieka. Nawet tego nie można zrobić. A co dopiero inne rzeczy. To jest, proszę bardzo, 4 lata temu powstał ten budynek. Proszę bardzo. Tak, powstał 4 lata temu. Taka ruina. Za to, że zrobili z Polski Eldorado. Okradanie, eksploatacja i wyzysk. Takie cudo powstało. Przecież to jest śmiech na sali. Ci ludzie powinni wisieć i nie powinni być. Nie powinni istnieć. To nie są żadni bohaterowie, to są zdrajcy, oprawcy. Oszukali tych biednych robotników, a ci biedni robole dali się wyrolować. Takie, proszę, zdjęcia. Jak one wiele nam mówią. A co wyszło? Co się stało? Jaki był finał? Oni się teraz cieszą, żyją w luksusach i śmieją się z nas, bo to nie są Polacy. To nie są Polacy. Jedyne ich miejsce jest tam, skąd przyszli ich pradziadowie, czyli wąt z Polski.